Cześć, cześć, cześć widzowie, witam was najserdeczniej w kolejnym odcinku na Kidowicach. No i słuchajcie, dzisiaj jest naprawdę perfekcyjny dzień, piękna pogoda, przepiękny, cudowny dzień, ponieważ dzisiaj poznamy chłopaka mojej młodszej siostry. Czajcie, to ja w jej wieku, to ja myślałem, jak tam klocki Lego układać w prawidłowy sposób, a ona już jest tutaj z jakimś chłopakiem się umawia, spotyka, nie wiem, ja muszę to sprawdzić, bo to jest naprawdę mega dziwne. Podobno dzisiaj Vera ma nas z nim zapoznać i ja mam nadzieję, że dotrzyma tego słowa, bo naprawdę z moim młodszym bratem Pickersem jesteśmy niesamowicie ciekawi, kto to tak naprawdę jest. Ostatnio śledziliśmy Werkę, ona nas przyłapała, no i niestety, no wyszło szydło z worka, że ją śledziliśmy, trochę się wkurzyła, ale mam nadzieję, że nie będzie na nas zła za ten haniebny czyn, no bo wiadomo, rodziny się nie powinno śledzić, ale wiecie, no ciekawość nas po prostu zżerała, co to jest za synek. Mam nadzieję, że nas rozumiecie, widzowie, a tak samo ja na przykład nie rozumiem tego, jak wy dalej nie zostawiliście łapki w górę i nie weszliście na kidowice.pl. Ja naprawdę tego nie rozumiem, to jest najlepszy serwer w Minecrafcie w Polsce i ja nie wiem, na co wy czekacie. Naprawdę, mnie to bardzo zastanawia, ponieważ teraz na ekranie na prawo są ostatnie zakupione kitcoxy. Jeżeli chcecie dołączyć do tego cudownego grona i nagrywać razem z nami odcinki i rozmawiać ze mną na Discordzie, to kupujcie Kitcoxa, wpadajcie, bo tylko teraz do końca stycznia są unikalne główki do odebrania w kicie. Moja sylwestrowa główka i sylwestrowa główka Szczypsona ze specjalnym podpisem tylko do końca stycznia, więc spieszcie się je odebrać, to są specjalne główki dla rangi Kitcox Plus. Jeżeli tego nie odbierzecie do końca stycznia, to to już przepada na zawsze, a uwierzcie mi, jak ktoś to będzie miał w swojej kolekcji i my to zobaczymy, no na pewno damy od siebie jakiś fajny bonusik kiedyś, jeżeli ktoś będzie te główki kolekcjonować, bo planujemy co miesiąc mieć nowe na serwerze, więc wpadajcie, kupujcie, naprawdę warto. A w lutym już będzie więcej główek też w kicie, będą unikalne, ale to co ja wam będę mówić, sprawdźcie sami na kidowice.pl, wpadajcie tam serdecznie, a my w tym momencie, kochani, zaczynamy. Ja się ubieram, znaczy jestem ubrany dalej w tego detektywa, no bo wiecie, ja muszę się jakoś pokazać z klasą temu chłopakowi. Ja nie mogę tam pójść po prostu w dresie, czy w ogóle goły, jak to w moim skinie normalnie wypada, więc ja lecę właśnie w takim stroju, no i mam nadzieję, że zrobię na nim dobre wrażenie, bo to wiecie, jednak trzeba się dobrze pokazać, chociaż mi się to trochę nie podoba, że Vera dodała tego chłopaka bez mojej zgody na Kidowice, bo jednak to jest moja wioska, a takie rzeczy robić za moimi plecami, za plecami burmistrza, no nie wiem, niemiło, ale okej, zobaczymy, może okaże się spoko ziomeczkiem. Wy natomiast oglądajcie tylko i wyłącznie do samego końca, bo tylko wtedy to ma sens, wtedy nie przegapicie żadnych ważnych szczegółów, a ja w tym momencie idę do Szymona, bo musimy po prostu jeszcze z synkiem chwilę tam pogadać odnośnie właśnie tego całego spotkania, pójdziemy tam razem, no i po prostu wtedy będziemy znali tą piękną osobowość. Siema Pickers! Elo!
Cześć, Deyvo.
Siema, no, cześć, siądę sobie tutaj. Co tam u ciebie? Co ty masz za książkę? Widzę, że jesteś też przygotowany.
Czytam książkę.
Co to za książka?
Zobacz sobie, taka literatura.
Sięgam.
PM.
Księga wiedzy?
Dziennik, dziennik.
Dzień pierwszy. Jutro poznamy z Dave'em chłopaka mojej siory. Mam nadzieję, że się polubimy, bo brakuje mi kolegi. Dzień drugi. Dzisiaj poznamy się z BF mojej siory. Wery stresuje się, bo Dave go chyba nie lubi. Dzień trzeci. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień będzie mega fajny. Lubię grać w piłkę i czytać książki. Dzień czwarty. E, B, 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 O. Co to jest w ogóle? <laughs> Powiedz mi, co to jest, chłopie, za księga wiedzy? Ja nie wiem, co ty w ogóle napisałeś, ty?
No postanowiłem pisać dzienniczek.
No nie no, bardzo fajny dzienniczek, tylko ty wiesz?
Dobra, Dawid, idziemy już, bo się stresuję. Może czapka?
Nie no, słuchaj, a ty w ogóle właśnie, ej.
O, o!
O, jaka czapa, co jest? Widzę to teraz, ale wyglądasz jak taki ziomuś, fajnie wyglądasz, ale słuchaj, ty mu dajesz w ogóle jakiś prezent na poznanie?
A jak ja wyglądam, <laughs> jak Tommy Shelby. <laughs>
Bo tak się daje chyba. Jakiś...
Ej!
Co?
Zapomniałem o prezencie!
No właśnie, no ja też.
Czekaj, chodź ja wiem, co mu dam.
Ej, nie, ja mam pomysł.
Wera lubi kwiaty.
Czekaj, czekaj, czekaj. Pamiętasz, jak zawinęliśmy mu 6 kitcoinów? To może mu je oddamy teraz. <laughs>
Oj, to ci prezent, dobra.
No, to będzie spoko, 6 kitcoinów, że wiesz, prezent na poznanie, nie?
<laughs>
Ho, taki lekki prezencik. Dobra, czekaj, odłożę ci, Pickers, trochę niepotrzebnych itemów do skrzynki, bo mi tutaj zawadzają.
Oddam mu brasza.
Możesz mu dać jakiegoś pędzelka, no.
Kamerę, bo go będzie śledzić.
Coś mu się może tam przydać, nie?
Całe.
Ale nie no, kamery mu nie dawaj, bo nas będzie śledzić, no co ty?
O, i ja lubię miód, ja lubię miód.
No nie, no co ty mu dajesz?
Dobra, kamery mu nie dam.
Nie, nie dawaj mu takich drogich itemów, nie wiadomo, kto to jest, może to jest jakiś złodziej, wiesz, albo jakiś gangus, trzeba go bliżej poznać. Dobra, ja mu dam 6 kitcoinów, ty mu też coś tam daj i będzie, myślę, spoko.
Ja mu kitcoinów tu daję, co ja jestem jakiś
No ja mu dam te kitcoiny, wiesz, co mu skradliśmy.
papa Smurf?
<laughs> Ja mu dam te kitcoiny, co mu kradliśmy, więc wiesz, wyjdzie na zero. Dobra, czy jesteś gotowy, Pickers?
Napijemy się miodu?
No dawaj, no tak na szybko, sztachnijmy się, bracie. No czekaj, bo... Gdzie ja to mam? Ej, miód mi... A, tu mam miodek. Dobra, zdróweczko za lepszy humor.
Dobra, to...
Dobra, pyk, pijemy, elegancko, dobra. Miód to jest samo zdrowie.
No ja daję kwiatki i miód, a ty dajesz kitcoiny, które mu wziąłeś.
Tak, no. <laughs>
Myślę, że uczciwy prezent. On nam nic nie dał, więc co, no co mu będziemy dawać, jak on nam nic nie dał, nie?
No właśnie, ej! A właśnie, a poza tym Szymek, on się wbił na naszą wioskę, rozumiesz to? To jest jakiś losowy typ. To jest tak, jak ja bym sobie jakąś dziewczynę dodał.
No właśnie, a czy był niby na innej wiosce, czysto teoretycznie, ale...
No ale dzisiaj siedzi u Wery. No, dawaj, chodź, bo to jest...
Zaokrąglimy to, tak? Dobra, dawaj tam, ja tam wbijam, ja tam z buta wjeżdżam, wiesz?
Dobra, dobra, dobra. O, jest Wera. Siema, Wera!
O, hejka.
Yo! No i jak tam?
Hejka, hejka.
Jesteś...
No ale czekaj, nie wchodź jeszcze, no. Nie, bo ja jestem taka po prostu zestresowana tą sytuacją.
Masz Fiata, mam nadzieję, że niedługo będzie ślub.
Czemu jesteś zestresowana?
O, jak fajnie. No bo
<laughs>
Kiedy ślub?
przecież nie, no bo wy znowu będziecie jakieś takie głupie pytanie zadawać
Kiedy ślub?
No nie, dobra, dobra, dobra.
i potem ja znowu wychodzę na tą najgorszą.
Szymek, możemy uzgodnić między sobą, że nie zadajemy żadnych głupich pytań, dobra?
Ale
Znaczy...
Dobra.
pamiętajcie, co ja tutaj mam.
No, ale my, Wera, też mamy taki łuk.
No, aha, no, a ja...
Jedno pytanie, ale mnie to nie interesuje.
<laughs> Dobra, Wera, słuchaj, na spokojnie.
Zostaniecie podpaleni!
Zadamy mu tylko kilka prostych pytań, wiesz, no jak się poznaliście,
Jak ty też zadasz pytania?
Ja was tylko ostrzegam.
no.
Jedno pytanie i zostajecie wywaleni za to drzwi. I ja was się do w ogóle nie odzywam, nikt nie
Ale, no Wera, no ale chcemy go bliżej poznać.
Dobra. Wera, Wera, Wera.
Chcemy poznać, co to za
Proszę cię.
Patrzcie, nawet kupiłam fajerwerki na to poznanie wasze.
chłopak, no.
Czy ja kiedykolwiek zadałem jakieś głupie pytanie?
Teraz zadajesz.
<laughs> No tak trochę w sumie tak. Co jest w ogóle, co to za jakieś szczury latają po tych kidowicach, ty?
To był kotek.
Dobra, nie wiem.
Szczury?
No, normalnie jakieś szczury ostatnio widzę.
A ja lubię szczury.
Dobra, ogarnij się, Pickers.
Lubię jeść szczury.
Dobra.
Szymon, naprawdę zaraz cię tam nie wpuszczę.
Chodźcie, chodźcie.
Ale weźcie, obiecajcie tylko, że będziecie się normalnie zachowywać. No
Co dzisiaj jemy na
No
tutaj.
obiad?
dobra, dobra, Vera, spokojnie.
Co jemy na obiad?
Nie, no nie, nie.
Będziemy się elegancko zachowywać, no. Ja mam...
Dobra, Vera, sorry.
Nie,
Vera, nawet mamy
Sorry.
ale czekaj, Dawid, powiedz, ja dobrze wyglądam, nie?
dla niego prezent.
Mamy prezent.
No Vera, wyglądasz...
Tak, a tu elytrę może ściągniesz.
No właśnie, niepotrzebnie litra. Możesz sobie założyć na to, nie wiem, jakąś kurtkę?
I jakąś czapkę lepszą załóż, taki kwiat.
O! Ale wyglądasz...
Nie mam czapki.
No, to ja ci dam czapkę, czekaj. Pa, ma tą taką flex. <laughs> Dawaj taką flexową, wiesz, diamentowa.
Dobra.
Czeka.
To ja teraz coś.
Dobra.
Co?
Dobra.
O, teraz...
No dziwne, ktoś coś jadł.
To chodźcie.
Coś jadł? Nie, dobra, nie.
Chodźcie.
Dobra, dawaj.
Zamknę wami.
Dawaj, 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 dobra, prowadź nas.
Cicho, ja mówię pierwszy, ja mówię pierwszy.
Prowadź nas, właśnie, no, ja też...
Vera, nie odzywaj się.
<laughs> Gdzie on jest?
Dobra.
Dzień dobry.
Cześć!
Nie mów nic, nie mów nic.
Nie, jaka żenada.
Naprawdę nie mów nic. Dzień dobry.
Siemanecko. Cześć, siema, a dlaczego ty z nami nie rozmawiasz? Halo? Słyszymy się?
Ale powiedz coś.
Słyszymy się, czy się nie Siemansko, ziomy?
A, on was słyszy, on halo, hej, hej.
Mańsko?
Nie mam Miklra?
Nie mam mikra.
Co?
No bo mu tam chwilowo nie działa.
Mikra? Wiecie.
Ej, ale co jest w ogóle?
No wiemy. A
Ej, dobra.
Chwilowo mu nie działa.
słyszysz nas? Halo, słyszysz nas?
Ej, ale słyszysz na... Jestem fan. Czemu fan?
Tak, słyszy.
Dobra, Vera, kto to jest? Dobra.
To mega, cieszę się.
Aha, ja wam
Ej,
Dobra.
zapomniałam powiedzieć, gdzie się poznaliśmy.
zrobicie mi zdjęcie z zdjęciem?
A.
<laughs> Dawaj, robię ci fotę, Pickers.
Słuchajcie, ty.
Uwielbiam was.
Ustaw się do zdjęcia.
Nie no, co to jest za typ? Dobra, dobra. Pyk, zrobiłem zdjęcie.
Ser! Ser!
<laughs> Dobra, zrobiłem.
Szymon!
Dobra, dobra, ej, zięciu, chodź sobie, może siądziemy tutaj. Jak wy się, dobra.
Cheese!
Przepraszam, tutaj możesz.
Ej, ja mam tyle pytań, ale nie wiem, jakie zadać
Cheese!
Chodźcie.
najpierw. Dobra.
Jak masz na imię?
Jak masz na imię, ziomek?
Czekajcie, przyniosę krzesła.
O, przynieś Vera krzesła, no.
Dobra, no to my sobie pogadamy.
Szczur! Szczur!
Bartosz!
Szczur!
Bartosz.
Weź wygoń Vera szczury, no, co ty masz w domu za syf? Bartosz? Jakie dziwne imię, Bartek.
Bartosz. A ja Szymon, cześć.
Ej. A ja jestem Dawid. Ej, a w ogóle jak się poznaliście z Werą? Jak wy...
O, już biegnę wam opowiedzieć.
Właśnie, jak, bo mnie ciekawi.
No niestety znalazłam tylko jedno krzesło, proszę usiądź sobie.
Czekaj, no niech twój chłopak się wypowie, co?
No to zięciu siadaj.
Dzięki.
Nie, nie ty, Szymon!
Ej, <laughs> dasz podpis potem?
<laughs>
No nie, no nie dam ci podpisu, no.
Dobra, opowiem wam, chodź tutaj, usiądź, usiądź.
Ja mam krzesła, ej, ja mam krzesła.
Jaki creep w ogóle.
Opowiem
Dawaj.
wam, gdzie się poznaliśmy, dobra?
To może usiądźmy przy stole, co?
O, chodź, chodź.
O, dawaj, dawaj. Ziomek, chodź, siądziemy sobie tutaj razem wygodnie, będzie chyba...
To ma jakieś bloki tak, jako stół.
Czekajcie, żeby nie było tak tutaj nudno.
Dawaj, Bartosz, usiądź.
To co ty chcesz? No, siadaj.
Chwila, chwila, przyniosę stół.
Ja chcę z Bartoszem.
<laughs> No nie, no tam Vera se siądzie, no co ty, dawaj tutaj Pickers, no.
Dobra. Lubicie miód?
No może rzucić, Dobra, to dawaj, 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 dawaj.
Ja bym się napił miodu. Trzymaj, Bartosz.
Iść, dobra. Lubicie piłkę nożną?
Dobra.
Tak, ja uwielbiam piłkę. Nawet w dzienniku to napisałem.
Poczekajcie, opowiem wam, gdzie się poznaliśmy,
No, ej, no
<laughs>
dobra?
właśnie, ej, w dzienniku masz napisane, no nawet lubimy, ziomek, ale... Dobra, za kim jesteś? To jest jakiś dres. Synek, za kim my jesteśmy w ogóle? Jaki my klub lubimy?
Ale zależy, o co mu chodzi, nie? Jak mu jakiś piątoligowy klub ekstraklasy to tak średnio.
A co wy tam szepczecie pod nosem? Może herbatki chcecie?
Mój ulubiony player to Messi.
A mój to Ronaldo.
A ja wolę Ronaldo. I co teraz?
Ja też.
No to trochę chyba się tutaj nie dogadamy, co?
Masz rękawice bokserskie?
Chcesz się bić? Chcesz się bić?
Ale spokojnie, czy wy musicie takie
Nie no,
Zamieszki!
zadawać pytania?
nie no, dobra, no nie, dobra, będziemy spokojnie,
Zamieszki na ślubie!
Nie, dobra.
No sorry.
ziomek, jesteśmy...
Na
Nie, no
Bartosz, przepraszam.
dystansie tam.
nie, no dobra, Vera, no uspokój się.
Bartosz Żółwik. Żółwik Bartosz.
Dobra, żartowaliśmy, ziomek, dobra, siądźmy, dobra, siadaj.
Możemy porozmawiać normalnie, a nie o jakichś piłkarzach?
No dobra, no.
Dobra, Piker, spokojnie.
Pytania, zadawajcie po pierwszym pytaniu, ja będę odpowiadać.
Dobra, jak się poznaliście?
Pierwsze pytanie.
Jak się poznaliście?
Jak się poznaliście?
Poznaliśmy się na serwerze Kidowice, kidowice.pl, na Kidowice SMP.
Co?
SMP?
Co? Że jest Vera jakiś widz.
Ja postanowiłam, że go tutaj zaproszę.
No, chcę ciągle podpis, Vera, no to jest jakiś widz.
Podpis?
Dobra, nie, to nie jest żaden widz, to jest super osóbka.
No jaki super.
Nie, mi się wydaje, że to jest jakiś dres, a nie widz.
Poznaliśmy się na Kidowice SMP, stworzyliśmy tutaj, ja sobie tam budowałam i nagle zostałam zaczepiona przez tego tutaj tą postać i stwierdziliśmy, <laughs> zaczęliśmy <laughs>
Postać? Postać? Jak ty o nim gadasz w ogóle? No przecież ty nie dojrzałaś do żadnej relacji jeszcze, no.
Dobra, przestań, każdy z mojej klasy ma chłopaka, ja też musiałam mieć.
Ja nie mogę, co to za czasy w ogóle?
Co? Co za...
Piker, to jest prawda?
No niby tak, no ale...
Jeszcze jakieś macie pytanie, bo zaraz macie tutaj topkę.
<laughs> Dobra, nie.
Czy mam wyjść? Wbrew pozorom, ale nie.
Co?
Nie musisz wychodzić.
Nie,
Nie, nie wychodź, ziomek.
Ej, weź tego szczura, co?
nie wychodź. Szczur, szczur, a!
Kurde, weźcie, dobra, nie. Siadajcie, siadajcie, bo nie skupimy się
Bo tu jest
Dobra.
na rozmowie, ja mam tyle pytań.
straszny chaos, nie mogę się skupić.
No właśnie, ja też. Dobra, drugie pytanie.
Zaraz powiem naprawdę.
Dobra, kolejne pytanie. Dlaczego masz pytajnik i nie masz niku? Co to jest za jakieś ukrywanie się? My normalnie mamy swoje twarze, niki.
Właśnie, napisz sobie nick Bartosz i był fajnie.
No właśnie, czemu ty nie masz niku i czemu nie ma...
Ale co wy go tak w ogóle stresujecie?
Bo to tajemnica była? No ale...
Dobra, bo tu nie wiem co było. Dobra.
Jaka tajemnica?
Ej, Dawid, mam pomysł.
No, dawaj.
Zrobimy quiz, jak bardzo dobrze się znacie.
O, dobra.
Okej.
Pierwsze pytanie do Bartosza.
Dawaj.
Ile centymetrów wzrostu ma Weronika?
Ty, ale oni się chyba nigdy nie widzieli w prawdziwym życiu, mam nadzieję. Ty, to jest związek tylko w Minecrafcie?
No, 147. Dobrze, dobra odpowiedź, trzymaj miód.
Nie. Jak to?
<laughs> No jak dobra?
Niedobra odpowiedź.
Vera ma 1,70 m.
Nawet mnie nie znasz.
No nie, no Vera!
A! O nie!
Dlaczego zabiłaś Pickersa?
Nie wiedziałam.
Dobra, no miejmy nadzieję, że dojdzie do nas. Dobra, no kurde, no Vera, co ty w ogóle teraz odwaliła? No przecież to było mega niemiłe zachowanie, no. Dobrze? Co dobrze? Brata chcesz mi?
Ha, Pickers, dawaj tu. Dawid, zaraz będziesz kolejny.
Co ty chcesz? Kurde, zaraz ci nawalę, synek, ty. Brata mi będziesz?
O!
Dobra, Vera, chodź tu na chwilę, bo muszę cię wziąć na słówko, bo mi się coś nie spodobało, nie?
No dobra, no.
Chodź tu. Tak, żeby ten ziomuś nie słyszał. Czekaj, wyjdźmy stąd, chodź. Bo no, ja chcę z tobą na osobności pogadać, dobra?
Jezu, jak jestem zdenerwowany.
Dobra, o, ej, weź sobie itemy.
Jak mi ten twój gach zabierze itemy, to go rozszarpię.
Idź, idź do niego, no idź, no co to?
<laughs> Dobra, weź te itemy.
Synek!
No nie no, to... Ej, zostaw go, synek, chodź. Szymek, zostaw.
Bartłomiej, chodź tu.
Dobra, nie, zostaw go, zostaw, chodź, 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 chodźcie w trzech, chodźcie na słówko do rodzeństwa.
Ale się wkurzyłem.
Chodźcie, chodźcie na słówko do starszego brata, bo ja się też wkurzyłem.
Ej, no różdżkę mi zabrał.
Nie no, dobra, to zaraz odzyskamy. Vera, dlaczego dodałaś jakiegoś losowego typa i w dodatku widza
No, no co?
No właśnie, i to jest...
na...
No to jest mój chłopak.
Nie podsłuchuj.
Co chłopak? W Minecrafcie chłopak, ty jesteś poważna, masz 14 lat, no ogarnij się.
No i co?
Dobra, akcja wygląda następująco. Albo on wywala z tego serwera, albo, nie wiem, masz karę.
Albo ja go wywalę.
No, albo my go wywalimy.
Nie, wiecie co? Jak chcecie wywalić go, to wywalcie też mnie.
No, Vera, no bez przesady, no nie,
No i po problemie. Bartosz Oszu!
No i widzisz, ja mam...
nie no.
Nie, dobra, wiecie co?
Vera, nie.
Nie, to mi teraz... Nie, bardzo mi jest przykro, zostawcie mnie.
No ale, no nie.
Bartosz, złamałeś jej serce, Bartosz.
No właśnie, Bartek, to twoja wina, no coś to, dobra, a właśnie.
Pierwsze primo.
I wszystko wina Pickersa!
Ej, a właśnie, a propos tego, Bartosz, to mam twoje 6 kitcoinów i nie zamierzam ci ich oddać. One są już nasze, skonfiskowaliśmy je.
No właśnie, kwiatów też ci nie dam.
Dobra.
I oddawaj miód.
A!
<laughs> Nie no, wychodzimy, synek, dobra, chodź, chodźcie.
Oddawaj miód.
Zostaw...
Nie, wiecie co?
Nie.
Wyjdźcie mi stąd. Nie, nie mam ochoty na was patrzeć.
Ale ja chcę moją różdżkę.
Jak zwykle mieliście, super mieliśmy mieć spotkanie, a wy w ogóle wszystko zepsuliście.
<laughs>
Do widzenia.
No nie, no dobra, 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 kurde, Vera, już wychodzimy, no Jezus.
Nie chcę was więcej widzieć w tym domku. Do widzenia, panie
Sorry, Vera, nie chcieliśmy.
Nie pultaj się.
panda.
Dobra, nara, nara, już idziemy. Dobra, synek, chodź no jeszcze do wieży na chwilę. Kurde, co sądzisz o tym?
Co to było w ogóle?
Co to było za spotkanie? Ja nie wiem, ten typek mnie strasznie drażni.
Co to za arogancki w ogóle? Nie chcę się wyrażać, ale głupek.
Co za kaszojad, nie? No tak! I w dodatku on na pewno nie ma na imię Bartosz, on ściemnia, to jest jakiś fake. Nie.
To jest jakiś Antoś.
Nie, wbijamy do wieży ustalić plan, bo mi zaraz szlak trafi. Dawaj do gangu chłopaków.
Jeszcze mi jedzenie zabrał, daj mi jakieś steka, Dawid.
Zaraz ci dam, chodź, chodź na moje piętro, chodź, chodź, bo tutaj trzeba sobie przypomnieć plan. Tutaj masz od razu, na ciebie czekają, kurde, ciepłe kartofle do zjedzenia. Trzymaj. Już.
Ale ja nie jem kartofli, ja jem tylko steki.
No ale trudno, musisz się tym pożywić. Dobra, słuchaj mnie, Pickers.
Obrzydliwe.
Vera zachowuje się mega sus, umówiła się z jakimś chłopakiem, chce nam powiedzieć, nie chce nam powiedzieć, kto to, plan był, śledzimy Verę i dowiadujemy się, kto to S. Nie dowiedzieliśmy się, kto to i wcale nie było S.
No.
<laughs> No co no, może byś jakoś na to zareagował. To ja tu całe swoje wypociny mówię, a ty co, mówisz no?
No bo to nie było spoko, to nie było spoko w jego strony, tak?
No, słuchaj, jak wygląda akcja? Jest jedna rzecz, która mi się wydaje, siądźmy za tutaj, bo jest ogólnie, jest jeszcze jeden plan, który moglibyśmy zrealizować, ale on jest dość ryzykowny.
No mów, no.
Ostatnio pogodziłem się trochę z magikiem nawet. Jest okej. Słuchaj, mam plan.
No to już mi się nie podoba.
Nie no, ale spokojnie, słuchaj, mam plan. Idziemy do magika, wbijamy normalnie do magika, albo ja sam pójdę, dobra, ja sam pójdę, bo na razie mam z nim spoko relację i może magik nam pomoże ustalić, że on ma jakieś magiczne moce, może on by jakoś zdjął mu kask i byśmy się chociaż dowiedzieli, kto to jest.
Nasyłasz na niego magika, to nie w porządku. No ale w sumie ja bym to zrobił, bo mi gościu zabrał różdżkę!
No dawaj w dodatku jeszcze, kurde, no spotyka się z Werą, no trzeba coś z tym zrobić. Dobra, to jest coś, widzowie, tutaj nie halo. Subskrybujcie kanał, akcja Magik, a bardziej kryptonim, akcja dowiedzenie się, co to jest za chłopak.